Cześć, witajcie w kolejnej Agrodniówce. Witam was w Agrodniówce w dniu pokazu. Maszyny właśnie dojechały. Ja jeszcze wleję zupy do Deutza, bo kurenda szła po wsi i dzisiaj możliwe braki w dostawie prądu. Fajnie. Jest ciężarówka.
Na dół lekko.
O, już mam na maksa na dół.
Na maksa masz?
No, musiało już.
Poczekaj, ja wyjmę bolca i na górne to.
O, też dobry.
Piotrek, daj na górne, no. Albo wiesz co, na górne lepiej nie, niech on teraz wjedzie i my mu włożymy jajka, bo przy zjeżdżaniu, żeby nie było problemu. Wjedzie, no to dawaj Krzyś do tyłu. Nie wjedzie. Wysuń i jak on wjedzie, to dopiero wsuniemy, wiesz, teraz z jajkami. Dawaj. Dobra, poczekaj. Daj tego do tyłu jeszcze. Dobra, i do góry troszkę. Czekaj. Dobra, u mnie siedzi. Ile jeszcze, czy już koniec? Dobra, dobra. Proszę do góry. Jedziemy.
Dobra, nie? Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, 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 czekaj. Dla siebie.
Tak, jak zasypiemy na dół, to wjedziemy sobie z powrotem i
Dobra, dobra.
Nie, normalnie na chwilę złapać, no. Dobra, starczy to, nie? Leci nad tego, a wiesz. Dobra. I potem zrobię jak na...
Tam widzę na patencie.
Słucham?
Tam widzę na patencie.
No i to cofamy normalnie z powrotem do tyłu i... Czekaj, możesz ustawiać przepływ na sekcjach hydraulicznych, czy nie?
No. Ile wchodzi do zbiornika? Powiedział dwie jednostki, w sensie pełen...
Wiesz co, 120 tysięcy nasion mniej więcej mieści, nie?
No.
Czyli tak jak...
To u mnie w Amazonce też tak wchodzi.
No, wiesz, ja jak sypę, no to zawsze po prostu jednostkę, no bo tak jak z Dalgety to mamy 80, nie?
No po 50. Aha.
Że po prostu jednostka na hektar jest, no to wtedy sobie sypię po prostu po jednostce do pełna. Ty sypałeś dwa już, tak?
No tak, tu są dwa.
Po jednostce do pełna i...
Tak, bo właśnie powiem ci, że drogie są te takie duże worki, bo chciałem też trochę z Prokamu, z kukurydzy to też były 50.
A ci powiem ci te 80 w porządku, bo dużo ludzi przynajmniej tu u nas jest sobie, sieją hektar dwa.
No.
I powiem, 50 nie idzie wyrobić i się zawsze coś zostaje, nie?
Aha.
Bo brakuje. Amelinium. Zakręć to, bo się wyleje. Dobra, bo prawo autorskie.
No.
Jadymy dur, lecimy dur.
All road.
Doblo idzie wszędzie. Nie, jeszcze nie rozłożyli.
Dawaj teraz bokiem.
Która też będzie zebrana na kiszonkę. A w chwili obecnej prezentacja i omówienie dwóch mieszanek kiszonkowych, które są tutaj, więc oddaję głos.
Może też przywitam się w imieniu firmy Wronkowski, w imieniu Remigiusza Waligóry, który jest tutaj specjalistą, jeżeli chodzi o trawy, mieszanki traw, mieszanki gorzowskie, więc za chwilę Wam opowiem o tych mieszankach, które tutaj widzimy. Ja zajmuję się we firmie głównie zbożami i tutaj u Krzysztofa też z tyłu, tam troszkę dalej, można sobie zobaczyć, jak wyglądają nasze pszenżyta, dwa flagowe pszenżyta, pszenżyto Esuliborius, pszenżyto numer 1 poboru, dedykowane na słabe stanowiska, świetnie sobie radzi naprawdę w tych suchych warunkach, i pszenżyto Corrado na średnie lepsze gleby, z bardzo dużym potencjałem plonowania, troszkę niższe, w typie bardziej pszennym. I to jest pszenżyto, które dystrybuujemy w jednostkach siewnych, dlatego że ma bardzo mocną krzewistość i chcemy pilnować, żeby ta obsada nie była zbytnio zawyżona. Jeżeli macie Państwo pytania o zboża, my tu w namiocie będziemy, ja chętnie opowiem o każdej odmianie. U Krzysztofa jest więcej naszych odmian, jest chociażby żyto Skant, ja się śmieję, jak to Krzysztof określił, Skant ma w dupie suszę, tak dokładnie powiedział na filmiku jednym swoim, bo też bardzo, bardzo odmiana fajna, dedykowana właśnie na słabe stanowiska i pod suszę. Parę więcej naszych odmian, propozycji, nowości też, które w tym roku będziemy wprowadzać. Tutaj na stoisku będziemy o tym opowiadać, także zapraszamy. A teraz Remik i jego działka, czyli mieszanki.
Witam serdecznie Państwa. Nasza współpraca z Krzysztofem zaczęła się parę lat temu i to nie jest łatwa współpraca, bo Krzysztof nie jest wymagającym klientem. Zaczął od tego, że ma słabe ziemię, chce wysoki plon wysokiej jakości. Pomyślałem, kuźwa, całe życie pod górkę. Słaba ziemia, chce plon i jeszcze jakość. Okej, zmierzyliśmy się, podjęliśmy temat, zaczynaliśmy współpracę od zbóż, odpowiednio dobierając odmiany do jego stanowisk, bo mówimy o ilości opadów dużo poniżej średniej krajowej, mówimy o glebach klasy najsłabszej i o nieregularnych ilościach opadów, czyli mamy 6 tygodni bez wody i w jeden dzień spada nam 60 litrów wody i mamy średnia dobra, natomiast Skutek może być opłakany. Krzysztof zwrócił się także z tematem, bo wiemy doskonale, że to jest rejon, gdzie dominuje żyto na kiszonkę. Żyto na kiszonkę, kiszonka schodzi, żyto jest koszone w maju i siejemy kukurydzę. Żyto na kiszonkę, jest masa. Opasy najedzą się, natomiast nie można do końca powiedzieć, że to jest wysokiej jakości pasza. Spróbowaliśmy u Krzysztofa podjąć temat mieszanki gorzowskiej, tej konwencjonalnej mieszanki gorzowskiej w normie siewu dosyć kontrowersyjnej, ponieważ wiecie dobrze Państwo, że mieszanka gorzowska w zależności od firmy zalecenia są od 40 do 60 kg na hektar. Tutaj siejemy 45 kg na hektar na zieloną masę. Dlaczego 45, nie 50, nie 55, 60? Dlatego, że użyliśmy komponentu o wysokim kiełkowaniu. Użyliśmy do tego tetraploidalnej życicy wielokwiatowej Dukat, czyli wysokiej wydajności Dukata. Akurat tak się złożyło, że kiełkowanie tego powyżej 90% wielokwiatówki. Użyliśmy do tego wyki ozimej z poznańskiej hodowli roślin. To jest wyka Rea, wyka ozima, która nam nie tylko daje ilość, nie tylko fajnie się pnie wokół rośliny asystującej. Tam mamy żyto, tutaj mamy życicę, ale także co nam robi? Strukturę gleby. To jest roślina strączkowa, gdzie w normalnym, w czystym siewie na takich glebach to dominuje łubin, ewentualnie czasami jakaś peluszka. Tutaj mamy wykę ozimą, którą także użyliśmy jako komponent główny w takiej mieszance na zielonkę, który idzie na zielonkę, podnosi nam białko, strawność, etc. I mamy jeszcze co? Koniczynę czerwoną. To nam podnosi jeszcze bardziej strawność, białko, jakość tej paszy, ale także stanowisko. Koniczyna, wyka to są naprawdę lekarstwo dla takiej gleby, bo w to kukurydza ma dogodne warunki, dużo lepsze niż czyste żyto. Tutaj mieszanki były na zielonkę koszone bodajże, Krzysztof, tydzień, 2 tygodnie temu kosiłeś, tak?
W tamtym tygodniu.
Okej, no wtedy było, całe pola produkcyjne zostały skoszone, wtedy była optymalna faza, żeby to zniknęło z pola. Eksperymentalnie zostawiliśmy te mieszanki po to, żeby dzisiaj móc Państwu pokazać, że to możemy taką mieszankę zebrać na kiszonkę, zielonkę, ale także podejrzewam, taką maszyną moglibyśmy wjechać w taką mieszankę. Jeżeli zakładamy plan, że siejemy no-till, czyli bezorkowo, czy bez żadnych uproszczeń, żadnych agregatów, to taką mieszankę gorzowską możemy zasiać w normie siewu 20 kg na hektar i w to wjechać maszynowo i zasiać. I mamy co ochronę jeszcze? Przed erozją wietrzną. To, co się działo w tym rejonie w tym roku. Jak było sucho, wiatry wiały, pełne rowy były piasku. Uciekła nam ta najcenniejsza frakcja ziemi z pola do rowu, do sąsiada, a takie coś nam chroni przed erozją. Mamy opasy, mamy bydło, zbieramy to na zielonkę.
To byłaby mieszanka gorzowska, można powiedzieć najbardziej kultowa, powiedziałbym, czy jedna z najstarszych mieszanek poplonowych chyba w Europie Środkowej, bo pierwsze wzmianki o gorzowskiej są z 1925 roku. Jak sama nazwa wskazuje, z rejonu Gorzowa, więc ona nie pochodzi z dobrych ziem, tylko ze słabych. Przejdziemy teraz do drugiej mieszanki i w tym momencie zamiast samego żyta na kiszonkę i wyciągnięte stanowisko z wody, składników pokarmowych, mamy jeszcze rośliny, które podnoszą nam jakość i wydajność. Mamy świetną, fenomenalną kiszonę. Takie stanowisko, jak zostawiamy ściernisko, w to siejemy kukurydzę, to mamy podniesioną jeszcze troszeczkę strukturę gleby, bo tu mamy i strączek, i trawę. Na to można oczywiście gnojowicę, obornik, co chcemy dać. Możemy siać orkowo, bezorkowo, nie ma znaczenia. Natomiast to jest alternatywa dla czystego żyta. Czyste żyto, gdzie jest ilość, nie ma jakości. Tutaj mamy zbilansowaną korelację jakości do ilości. Oprócz tych dwóch mieszanek mamy też mieszanki poplonowe na typowe jare do siewu jesiennego. Wiosną mamy przepiękny mulcz, w którym możemy siać buraki, kukurydzę, sadzić ziemniaki. Mamy mieszanki fitosanitarne, jare, inne ozime. Na pewno zapraszamy do kontaktu, do katalogu zbóż. Mamy tutaj pełen pakiet, możemy zrobić od siewu mieszanki poplonowej czy międzyplonu ozimego do doboru odmiany kukurydzy, które można w to siać. Stanowisko takie no, będzie później wycenione, ta kukurydza, jaki był plon. Na pewno mamy stanowisko, że jesteśmy z wartość dodana, gdyby to było czyste żyto. Zostawia nam fajną, fajną glebę, fajną strukturę. Teraz trochę popadało. Na pewno trafiła w tym roku mieszanka chyba na najsłabsze stanowisko, tak?
Tak, no to jest szósta klasa, nie? Tu jest szósta klasa, G.
Czy taka mieszanka na szóstej klasie jest zła? No nie wydaje mi się. Mamy no, bazę paszową podbudowaną. Nie? Jeżeli są jakieś pytania, chętnie odpowiem. Maszyny mamy, które bez problemu zasieją taką mieszankę, czy po zgarnięciu mieszanki. Na pewno jesteśmy do Państwa informacji, kontaktu. Jak są pytania, zapraszam. Jak nie ma, to kontynuujemy.
To przekazujemy głos Krystiana.
Tak, to teraz zapraszamy Państwa tutaj do maszyny, omówimy ją jeszcze troszeczkę technicznie.
A wy nagrywać przyjechali?
No. Na testy przyjechali mi się spytać, czy dawają.
To jak on by tym wjechał? Oprócz ej. Ja bym przyjechał na drabinę, to jak on by tym wjechał? Przez drogę chyba, moje i swoje.
No i koniec. Ładujemy właśnie. Z powrotem wszystko.
To już do końca poszło?
Chyba tak. No
On już nie opuści, czy opuści?
No już chyba do końca to.
No dobra, no to inaczej zróbmy.
No nie wyjmie to. A zerwij trochę do tyłu podjedź. O.
Kule czy je? Wasze?
Moje.
Wasze, tak?
No już graj.
No i po pokazach. I tak jak widzicie, ES Bond od Lidei wysiany tutaj na tym polu. Na drugim polu, gdzie ja w sumie nic nie nagrałem GoPro, to też w sumie nic nie nagrałem z siewu. Ale tam jest zasiana odmiana Discover.
Obie kukurydze tutaj z myślą o zbiorze na kiszonkę. I teraz tak, na parę słów jeszcze już na chłodno, po najedzeniu się, bo od rana nie było czasu. Tylko na szybko tam bułka w biegu wrzucona. Więc no pod koniec powiem wam, że był młyn. Dobra, mniejsza o tym. No chłodno tutaj, co się to wszystko działo, wydarzyło. Co do samego siewu, siewnika, powiedzmy, żeby to szło w kukurydzy. Jest parę rzeczy do poprawek. Już tu omówiliśmy sobie właśnie tu z Krystianem i z panem Piotrem. Wskazaliśmy te rzeczy, wyciągnęliśmy, które tam no trzeba w jakiś sposób zmienić. Powiem wam tak, gdyby wszędzie wyglądało tak, jak wygląda to w tym miejscu, ja bym był bardzo zadowolony. Tak nie jest, ale się błysło. Tam idzie burza bokiem, nas nie sięgnie raczej. Ale tak nie jest, bo akurat ten przejazd nie szedł tutaj wał oponowy. Tylko tutaj właśnie mijało się ta łapa, mijała się z oponami, więc ona była nieubita i to wygląda fajnie. Trochę gorzej już wygląda, gdzie szedł wał oponowy, gdzie zabijał ten rowek siewny, bo jednak wał oponowy tam był szykowany pod rozstaw zbożowy, rzepakowy, a nie kukurydziany. I to widać. Ale idzie. Jo pierdykam. Więc tak to wygląda. Więc to na pewno moim zdaniem należałoby jakoś poprawić, że albo ten rowek zamykany jest wszędzie, albo nie jest zamykany. I wtedy po prostu resztę już tam podzespołów przystosować pod to, że albo działamy na zamkniętym rowku i jakoś to zrobić, żeby te resztki z rowka wywalić, bo tak jak to niepotrzebnie jest z powrotem tutaj właśnie wrzucone. Więc no z tym trzeba podziałać, jeżeli to miała być, jeżeli Salvis miał być na tyle uniwersalną maszyną, bo właśnie tutaj, jak widzicie, jest z powrotem ta życica przybita i tu jest nasionko. No idziemy. O, jest moim zdaniem za twardo. Tak jak tutaj zabite to jest. Gdzie to jest? No tu szedł. O, widzicie, jest. No. Tu jest twardo. O. A tu jest czystszy. Czystszy jest ten rowek, wiecie? I to mi się bardziej podoba. Wiadomo, tam gdzie szedł wał oponowy, o, jest, wygarłem nasionko. I tu jest to, co moim zdaniem powinno być. Więc no więc to po prostu do poprawienia. Według mnie może iść ten wał oponowy, ale powinno być to zrobione w ten sposób, żeby te resztki z tego rowka siewnego, tu gdzie potem będzie nasiono, żeby to wywalić. Żeby tu był mimo wszystko czysty rowek siewny.
I tak, co tu jeszcze? No to tam do poprawki. Tu i tak jeszcze nie było aż tak zrośnięte to. Pojechaliśmy na ten drugi kawałek, gdzie była futernowa. No i tam już dywan, naprawdę dywan. Życica takie korzenie miała, że tam naprawdę było ciężko. Masę darni się wyciągało. No i tam też wtedy już ten talerz nacinający tutaj. Już to trzeba trochę inaczej rozwiązać. Tak, albo jeden większy, bardziej sfalowany, żeby to lepiej ciął, albo dwa obok siebie blisko, żeby już całkowicie to cięły. No i tutaj sekcja odsiewnika, żeby było trzeba inaczej właśnie te rozgarniacze, to wszystko ogarnąć, ale to wiadomo, to tam są jeszcze rzeczy gdzieś tam do poprawki. Co wyszło w miarę spoko. Pamiętacie, te kwadraciki tu zostawiłem i w to zasialiśmy. Sam jestem ciekawy, jak to będzie z chwastami. No jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Tak tutaj tak samo zrobione jest i tutaj, gdzie była ta mieszanka z żytem, również wjechałem w to, przejechałem, zobaczymy. Sam jestem ciekawy, bo wiem, że tak ludzie robią, tak sieją, że właśnie w ten międzyplon wjeżdżają od razu, bez koszenia tego, więc jestem ciekaw, jak to tutaj wyjdzie. No takie dwa kwadraciki doświadczalne. Zobaczymy, jak tu będzie z wilgocią, jak tu będzie z zachwaszczeniem. No i trzeba pamiętać, że tak, tutaj te mieszanki no były zasiane na kiszonkę, tak żeby to wykosić na kiszonkę, więc są gęstsze. Bo słyszałem, że gorzowską też sieją, żeby zrobić sobie próchnicę i to wszystko. I żeby to prosto wjeżdżać i właśnie siać tak striptillem. Tylko wtedy nie jest wysiew 50-55 kg, tylko 20. Więc to jest rzadsze, na pewno wtedy łatwiej przejść, nie ma aż tyle tej masy. No a tutaj masy było sporo, nie? Ale i tak ładnie, ładnie przeciągło, nic się nie pchało. Więc, no wiadomo, taki kawałek tylko, ale jest git. No i właśnie tutaj tą część, co dosiewałem już po pokazach, czego tutaj ludzie nie widzieli, no bo wiadomo, tu było wszystko rozstawione. Tu jest właśnie zrobione głębiej, jest to, wygląda na bardziej poryte, ale tutaj teraz ten rowek, to jak szła łapa, to jest czystsze i tu jest czysto. Więc tu spoko. No podobnie wygląda na tam po futernowie, jest to bardziej po prostu rozryte, ale to właśnie te rozgarniacze w siewniku, to jest tam do poprawki gdzieś, żeby tam nie było tych blach rozgarniających, tylko może jakieś kółka rozgarniające z kolcami, może by to lepiej robiło. Kwestia testów. Powiem wam, że ten Salvis z Falconem tutaj pierwszy raz siały w trawę. Wcześniej jeszcze nie miały okazji, <laughs> u mnie teraz miały. Więc kolejne testy, sprawdzenie też sprzętu. Powiem wam tak, ogólnie całokształt, ja jestem zadowolony. Teraz mówię o samym siebie, bo do pokazów też zaraz przejdę.
Kilka rzeczy, tak mówiłem, do poprawki, ale jest potencjał na bardzo fajną maszynę konkurencyjną i taka maszyna, którą pasowo zasiejemy rzepak, kukurydzę, buraki, zboża. Więc fajnie, fajnie. Podoba mi się taka konstrukcja ogólnie, gdzie właśnie jednym sprzętem możemy wjechać i zasiejemy wszystko. Czyli no konkurencyjne w tej chwili to jest Czajka, jest Missouri. No ale zobaczymy. To jest firma, gdzie no uczą się jeszcze. Tu kolejne testy, jakby nie było. Myślę, że na pewno już parę wniosków też mają. A wiem, że <laughs> mają. Krystiana tu pozdrawiam, bo na tym drugim polu naprawdę trochę się nagłówkowaliśmy. Ale no myślę, że jest inaczej. Jest tu potencjał naprawdę na bardzo, bardzo fajną maszynę. Jak na razie w chwili obecnej jeszcze jest parę rzeczy do poprawy, ale wiadomo, wszystko wychodzi w praktyce, w praniu. No i zobaczymy. Ja sam byłem ciekawy właśnie, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to powschodzi. Tu jest git, jak już chodzę po tym polu, patrzę właśnie, jak są te rowki siewne pozamykane, jak to wszystko wygląda. No, jest w miarę spoko. Mogłoby być to bardziej pozamykane w niektórych miejscach, ale tragedii nie ma. Wiadomo, może jakby to była do porównania Czajka, też by to inaczej był na to wszystko pogląd. Ale generalnie rzecz biorąc nie ma tragedii. No tutaj, gdzie szedł ten wał oponowy, mogło to być trochę bardziej te rozgarniacze jednak. Tam jest o wiele czystszy ten rowek i jest to moim zdaniem lepiej. Tu może to wygląda ładniej, ale nie jest tak, jak być powinno. Chmura coraz bliżej, ale petarda. <laughs> Co do całej imprezy, według mnie wyszło fajnie, jestem zadowolony. Tak samo myślę, że są zadowoleni tutaj, zadowolone firmy, które były. Impreza nieduża. Ile tu było? Około 60 osób. No myślę, że tak, z gości. To myślę, że jak na takie mało wcześniej ogłoszone to, bo ile dałem info o tym 2 tygodnie przed, na Instagramie pół tygodnia wcześniej, to myślę, że i tak fajna frekwencja. Fajna frekwencja, fajnie wyszło, pogoda nam się utrzymała, że nie padało w trakcie pokazów, więc mogliśmy na spokojnie działać. I fajnie, jestem zadowolony. Myślę, że kiedyś to powtórzymy coś takiego, tylko już znowu też trochę inaczej podejdziemy do tematu, na pewno trochę z większym wyprzedzeniem. Będziemy to zapowiadać wszystko. No ale pierwsza taka impreza, pierwszą, gdzie miałem okazję w jakiś tam sposób organizować, dopinać to. Jest fajnie, kolejne jakieś fajne doświadczenia. Wszystkim, którzy byli, dziękuję za obecność. Mam nadzieję, że się podobało.
I tyle, myślę, że tam kiedyś powtórzymy coś takiego. Czy typowo przy takiej pracy? Nie wiem, czy przy innej? Nie wiem, zobaczymy. Może, no zobaczymy. <laughs> Nie będę wam nic obiecywał, bo wiadomo, to trzeba zgrać tutaj w jednym czasie wiele osób. No to nie jest łatwe. To nie jest łatwe.